Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dziś zapraszam Was na film, w którym pokażę Wam moją wyjazdową kosmetyczkę. Wybieram się na tydzień do Turcji, dlatego też pokażę Wam, co z kosmetyków ze sobą zabieram. Zabieram ze sobą makijaż i kosmetyki pielęgnacyjne. Mam bagaż rejestrowany, więc nie muszę martwić się o 100 ml ogranicznik w kosmetykach, dlatego też mogę zabrać więcej, choć tak naprawdę nie ma tutaj chyba produktu, który ma więcej niż 100 ml, więc po prostu jest tego więcej, ale jest to w bagaże rejestrowanym. No i zaczynamy, może zacznijmy od pielęgnacji. Mam tutaj dwie maseczki, myślę, że znajdę czas wieczorem, żeby sobie właśnie taką maseczkę zrobić. Pierwsza to jest Marine Alg, to jest maseczka z algami, dogłębne nawilżenie i poprawa elastyczności z marki Intelligent Skin Therapy, ale to jest beautyface.pl, znajdziecie ją na tej stronie. A druga maseczka to Mitomo i jest to maseczka, która jest z perłami, rozświetla i przeznaczona jest do każdego typu cery. Takie dwie maseczki awaryjne ze sobą zabieram. Oczywiście poprzelewałam sobie <laughs> kilka produktów i tak, tutaj mam szampon w opakowaniu po płynie micelarnym. Mam szampon, przelewam szampon z Petal Fresh, jest spoko, sprawdza się, więc go zabieram. Jeśli mówimy o szamponie, to przydałoby się mieć również odżywki do włosów, choć moje już teraz krótkie <laughs> włosy, tak wiecie, nie potrzebują za bardzo tej odżywki, ale jednak ją zabiorę. I może teraz przejdźmy do tego, ile ja próbek zabieram. Tak, mam manię zabierania próbek. To może i wśród tych próbek jest tak, że słuchajcie, są dwa szampony do włosów. Jakby mi tamtego brakło, chociaż wiem, że mi nie braknie, ale tutaj mam takie z Elbiotiki. Może najpierw wykorzystam te, a potem zabiorę tamten, wiecie. Lepiej mieć więcej. Mam tutaj coś do ciała po kąpieli i tutaj jest bioolejek do ciała z Kneippa. Są trzy i tutaj mam również z Olian dermatologiczny balsam nawilżająco natłuszczający, więc on też pewnie po kąpieli wjedzie na skórę. No i odżywki do włosów. Mam tutaj trzy. Dwie mam z Anwen. Będę je testować, bo jeszcze nigdy nie testowałam ich do moich włosów i mam dwa rodzaje właśnie, do włosów średnioporowatych i do włosów wysokoporowatych, a trzecią odżywką jest odżywka kolagenowa do włosów cienkich bez objętości z Waxa. Więc tutaj mamy włosy, a z próbek mam oczywiście kremy do twarzy. Mam 50 z Oliana i mam tutaj takie kremy, które dostałam jako próbki na stronie Nie pamiętam, na jakiej stronie, tutaj Wam wskoczy nazwa tej strony, ale można było zamówić po prostu tylko wysyłkę i dostawało się zestaw próbek i to jest włoski krem o nazwie Bema. I mam ich tutaj 4. I z Tołpy coś fajnego, to sprawdzi Wam się na pewno w bagażu podręcznym, albo jeśli wyjeżdżacie naprawdę na krótkie wyjazdy, to mam tutaj normalizujący płyn micelarny w chusteczce do oczyszczenia twarzy. Mam tutaj dwie takie saszetki. Jeden jest właśnie normalizujący z serii Dermoface Sebio, a drugi jest z serii Dermoface Physio do oczyszczania. Bardzo fajne, na pewno je wykorzystam, jak nie podczas tego wyjazdu, to pewnie podczas kolejnego. Czyli słuchajcie co, włosy mamy załatwione, no to teraz przyszedł czas na ciało i do ciała z Natury Syberiki mam dwa produkty, które sobie zabieram. Pierwszy to jest właśnie shower gel, czyli żel pod prysznic. Jest tu go co prawda połowa, ja jadę na tydzień, ale na pewno w hotelu coś się znajdzie, więc biorę go, a jeśli mi nie wystarczy, no to oczywiście tam sobie coś ogarnę. No i balsam do ciała, również z tej samej serii, to jest seria... To jest seria Obelfica. Bardzo fajne produkty, ten żel też jest spoko. Bardzo serdecznie Wam polecam, jeśli na niego natraficie. Czyli dobra, ciało i włosy mamy gotowe, no to teraz wypadałoby zmyć potem makijaż. I do zmycia makijażu mam takie małe opakowanie żelu micelarnego z Deli. Miałam płyn micelarny, próbkę też w takim opakowaniu, był świetny. Ten żel micelarny nie jest zły, ale trochę jakby mam dziwne, bo jak widzicie, zużyłam go już prawie 1/3. Mam takie dziwne skojarzenie, że ten żel jest taki właśnie nie jest wodą, tylko jest żelem i jak zmywam te oczy, to mam wrażenie, że mam taką warstwę. Zdecydowanie bardziej polecam Wam płyn micelarny z tej serii. Żel, no zużyję go, ale czy wróciłabym do niego? Pewnie nie, bo ta konsystencja mi po prostu nie odpowiada. Do umycia buzi zabieram sobie Clarins żel, tutaj mamy cleansing żel. On już mi się kończy, więc pewnie go stamtąd przywiozę albo pusty do denka, albo go tam zostawię. Bardzo fajny produkt i wydajny, bo ja go już tak wożę, wożę, używam, używam i cały czas jest. Dobrze, i tutaj mam jeszcze tonik do ciała, tonik do twarzy przelany do właśnie opakowania po Clinique'u. I teraz zęby. Oczywiście do zębów biorę szczoteczkę i biorę pastę i to jest Iona. Słuchajcie, spróbujcie sobie tej pasty, to jest super pasta, to jest tak naprawdę koncentrat pasty. To opakowanie 25 ml wystarczy Wam na 3 miesiące. Jestem bardzo zadowolona z tej pasty, nakładacie go naprawdę bardzo małą ilość, znajdziecie ją w naturze, więc jeśli jesteście ciekawe, to koniecznie wypróbujcie. To jest firma niemiecka bodajże. Dość zapomniana może, albo mało znana w Polsce, ale naprawdę działa świetnie. I to, że jest to koncentrat, wystarcza Wam takie małe opakowanie na bardzo długi czas, również jest plusem. Oczywiście Pod pachy tutaj mam akurat jakiś biobalsam, deobalsam z Rossmanna, z Alterry. Będzie ciepło, może będą krótkie spodenki wjeżdżały albo sukienka, więc żeby ciało fajnie wyglądało, biorę miniaturkę tego olejku z Nuxa. Mam tą wersję bez drobinek, ale teraz zdecydowałam się na tą wersję z drobinkami. No i jeśli trzeba będzie na szybko poprawić włosy, a nie będzie czasu, żeby je umyć, no to mam również małe opakowanie Batista i to jest ten XX Volume Spray, czyli to jest ta wersja, która mam wrażenie z dodatkiem lakieru, bo jeśli nałożycie ją na włosy, ona jakby lekko Wam je już utrwala, podnosi, właśnie daje taki efekt XXL, takich włosów uniesionych. Niekoniecznie mi pasuje ta wersja, ponieważ wolę tą normalną, nie chcę mieć potem już takich, one są potem takie strasznie tępe, twarde, jak po lakierze, a ja tego efektu nie przepadam za nim, więc zużywam go, ale czy do niego wrócę? Do tej wersji na pewno nie. Te zwykłe wersje po prostu zapachowe dużo bardziej mi odpowiadają. Mam tutaj też Abercrombie & Fitch, to jest próbka perfum, którą znalazłam w kalendarzu adwentowym z Douglasa. I ostatni produkt to krem pod oczy. Krem pod oczy, miniaturka kremu Estée Lauder. To jest ten Advanced Night Repair Eye. Znalazłam ją w jednym z numerów Vogue'a. Jeśli macie prenumeratę, czasem dostajecie takie gifty, więc polecam Wam subskrybować, prenumerować, ponieważ przychodzi Wam gazeta do domu, nie musicie chodzić po sklepach, szukać i się denerwować, że gdzieś nie ma. A czasem nawet zdobędziecie taką małą próbeczkę, więc super, więc to też ze mną jedzie. I słuchajcie, z pielęgnacji to by było na tyle. Mam kremy do twarzy, mam czym się umyć, <laughs> więc jest ok. No ale teraz druga kosmetyczka to jest makijaż. Biorę sobie troszeczkę produktów do makijażu. Zobaczymy, ile z nich użyję, pewnie kilku na pewno. Nie pokażę Wam tutaj pędzli, bo je jeszcze na bieżąco używam. Gąbki też Wam nie pokażę, ale gąbkę biorę z Hulu, nie, z Boho Beauty. Naprawdę super gąbka, ona tak zwiększa objętość, że jestem w bardzo pozytywnym szoku. Jest też mega mięciutka. Pewnie nagram Wam coś na Instagramie o niej, bo tutaj mam w planach nagrać test innych gąbek. No ale co do makijażu. Do makijażu, wiem, zaszalałam, ale biorę trzy podkłady. Nie mam jednego podkładu. Nie wiem, gdzie go dałam. Albo mam go gdzieś tu. A, mam, dobra. Trzy podkłady. Tak naprawdę zastanawiam się, czy ten jeden zabiorę. Zastanawiam się, czy zabiorę ten podkład z Newquay. To jest Makeup Cover, to jest podkład kryjąco-wygładzający. To jest bardzo fajny podkład na dzień, on nie ma dużego krycia, ma bardzo ładny odcień, mój jest akurat 02 beżowy. Jestem z niego bardzo zadowolona, super sprawdzi się na co dzień, nie przesusza, ma bardzo naturalny wygląd, kryje niedoskonałości, nie waży się, jestem naprawdę zadowolona. I chciałam sobie wziąć do niego jeszcze tutaj dwa produkty. Ten My Secret Matte Blur Effect to jest po prostu hit. Dlatego chciałam go zabrać, bo wiem, że on mi się już kończy. Mam w szafce nowe opakowanie. Słuchajcie, to jest podkład, który najszybciej zużyłam. Nigdy nie zdarzyło mi się tak szybko zużyć podkładu, więc to jest jakiś chyba wyznacznik tego, że ten produkt jest naprawdę świetny. No i fakt, że mam kolejne opakowanie już w szafce, również o tym świadczy. Mój odcień to jest 01 Ivory, więc on ma bardzo dobre krycie i pisze, że jest matowy, jednak ja nie zauważyłam tego. Ja mam normalną, suchą skórę, on mi jej nie przesusza, bardzo ładnie wygląda w ciągu dnia, ma dobre krycie, fajny kolor, więc u mnie jak najbardziej się sprawdza. No i coś, co testowałam już z Wami na ekranie, możecie tutaj znaleźć albo tutaj odnośnik do tego filmu, to jest Radiant Lift Max Factor Long Lasting Radiance. Mój odcień to jest 50. Bardzo fajny podkład, który ma właśnie drobinki rozświetlające, idealnie sprawdzi się na lato. Jeśli lubicie taką rozjaśnioną, rozświetloną, promienistą cerę, to będzie na pewno podkład dla Was. Dlatego też chciałabym go zabrać. Odcień według mnie dobrałam sobie troszkę za ciemny, ale właśnie jeśli mieszam go z którymś z tych podkładów, ten jest fajny, jaśniutki, żółciutki, to wtedy te odcienie się fajnie dobierają. Pamiętajcie też, że ten Max Factor lekko oksyduje, ale nie zmienia to faktu, że bardzo mi się podoba i dlatego albo zabiorę 3, albo zabiorę te dwa. No pewnie jak znajdę miejsce, to zabiorę 3. Coś, żeby zmatowić cerę, no to mam puder ryżowy, który kupiłam na promce w Biedronce. Nie czuję, jak rymuje. I to jest również firma Newquay. Nie wiem, czy wiecie, ale producentem tego jest nie Pierre René, tylko Ingrid Cosmetics. I to jest naprawdę super puder ryżowy. Mam go dziś na twarzy, używam go bardzo często. On bardzo ładnie, delikatnie matuje cerę, nie przesusza jej, nie tworzy, jakby nie waży się, nie tworzy takich plam. Wiecie, ja mam czasem problem, że mi się potem tutaj pod oczami, pod odnoszenia okularów robią takie brzydkie, zważone placki. To ten tego tak za bardzo nie robi. Nie waży właśnie, nie waży się też z korektorem, nie waży się z podkładem, wygląda świetnie. Wszystkie inne produkty na nim również bardzo ładnie się nakładają. Ja go Wam serdecznie polecam, ja go w ogóle kupiłam chyba wtedy na promocji za 5 zł.
5 zł, proszę Was. Śmiech na sali. Potem rozświetlacz, czyli coś, co mam dzisiaj również na twarzy. To jest niezastąpiony rozświetlacz z Eveline Glow and Go. Ja go używałam zawsze za pomocą pędzelka, ale od pewnego czasu używam go przy pomocy gąbki do makijażu, takiej zwilżonej, i daje jeszcze lepszy efekt. Jest naprawdę, tworzy taką taflę mokrego makijażu. Bardzo mi się podoba. Jest wypiekany, więc mam wrażenie, że on jest dożywotnio ze mną. Ale mam tutaj, i to jest odcień 01, polowałam na odcień 02, ten widzicie 01 jest taki jasny, szampański. Myślę, że ten 02 również fajnie się sprawdzi, więc jeśli na niego natrafię, to na pewno sobie go kupię, ale jeśli lubicie taki właśnie błysk, to bardzo serdecznie Wam ten rozświetlacz polecam. On kosztuje około 20 zł, a efekt daje naprawdę nieziemsko spektakularny. Pod oczy zabieram korektor Perfect and Last z Miss Sporty. Fajny, dobrze kryje. Nie mam do niego nic. Małe opakowanie, no może też dlatego go ze sobą zabieram. I widzę, że on już ma takie prześwity, więc może istnieje szansa, że oprócz korektora z Lovely będę również denkować ten korektor. No i bronzer to taki bronzer Sun, to jest tak naprawdę Sun Powder z Bell. To jest puder brązujący z pentanolem i tutaj mamy jakby dwa odcienie. Jak widzicie, taki bardziej żółty i taki brązowy. Ja mieszam je, ale zdecydowanie więcej nakładam tego brązu. Troszkę jak mi się pędzel omsknie, to wpada na ten żółty. On nie jest matowy, on ma takie bardzo lekkie satynowe wykończenie, nawet zdarzają się drobinki. Bardzo ładnie wygląda na twarzy, daje taki efekt opalonej, muśniętej słońcem skóry, na czym bardzo mi zależy, więc dlatego go biorę. Jest bardzo przyjemny i nie zrobicie sobie nim plam, a efekt również możecie budować. Teraz mamy, co tu mamy? Jeszcze mam cienie może. I wezmę sobie bazę Glitter Primer z NYXa. Bardzo ją lubię, więc się sprawdzi. Cienie to mój niezastąpiony Eveline. Jak widzicie, już się opakowanie zepsuło, <laughs> więc jest gumką zamknięte, ale uwielbiam, idealnie się sprawdzają. Mam też cienie pojedyncze z Afektu, dwa. Tutaj mamy numerki Y04 i Y10. Takie ładne błyskotki. No i coś do rzęs, czyli mój niezawodny duet Eveline, odżywka i tusz. Teraz testuję tusz, który nazywa się Volume Temptation. Jest fajny, sprawdza mi się, więc go zabiorę. On ma tradycyjną szczoteczkę. Do ust Fenty Rihanny, do ust Bell Matte Lipstick Long Lasting, bardzo fajna kredka. I do brwi oczywiście mój niezastąpiony Brow Expert Artist. Śpieszę się, bo widzę, że mi bateria miga i to wszystko, i to zabieram ze sobą do Turcji. Dajcie mi znać, jak wygląda Wasza kosmetyczka podróżna, czy też zabieracie ze sobą tyle rzeczy, czy może jeszcze więcej. A ja zapraszam Was do kolejnego filmiku. Postaram się nagrać coś z Turcji. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia. Pa!